Cześć, witam was drodzy widzowie i serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj spotykamy się już na locie naszym odrzutowcem. A też nie wiem, czy zauważyliście, zainwestowałem w nowy sprzęt i dajcie znać w komentarzach, jak mnie słychać. Zatem lecimy. Coś mi się mocno wydaje, że to już może być ostatni nasz odcinek z tej serii, akcja finałowa. Przecież mamy już zdrajcę, który o mało nas nie zabił. Krążyliśmy w koszmarach w poprzednim odcinku. Jeżeli nie widzieliście tamtego odcinka, to serdecznie zapraszam do oglądania. Ale trzeba przyznać, że ten odrzutowiec jest zdecydowanie wolny. Chyba że my coś źle robimy. Laserowe działo. Ło, takie naprowadzające, świetnie. No to udajemy się do kryjówki Nachaliego. To on nas zdradził w końcu. Pytanie, czy tylko będzie bum bum z tą kryjówką? Czy będzie też jakiś dłuższy wątek, że będziemy mogli powalczyć? To jest ta wieża, nie?
There you are. Rocket launchers. Cute.
Pięknie to idzie nam. Czy ktoś jeszcze tu do nas strzela? Nie za bardzo widzę, z której strony. Oni mają tu wyrzutnie? No nie przesadzajcie, chłopacy.
Enjoy the afterlife. It's real fun.
Trafiło we wszystkich? Nie. Staram się w miarę ostrożnie tutaj podchodzić do tej zabawy.
Got a fucking VTOL, dumbass. Can't even slow me down.
Dobra, ale ich tu jest pełno. Systemy obronne musimy zlikwidować. O! Koledzy u góry nas atakują.
Pięknie. Skąd na heli wziął tyle tych gratów tu? Trafi, nie? Trochę rozeszło się po kościach z tym kolesiem. Dobra, musimy nawrotkę zrobić. Zapobiegawczo tutaj lecimy. I co? Wejść do kasyna. Gdzie lądujemy? Tu na ulicy? Serio? Takim cackiem? Ale ono zachowuje się nie jak odrzutowiec, tylko bardziej jak helikopter jakiś. Ja się zastanawiałem, czy będziemy mogli wejść do tego kasyna i zaczyna się cała zabawa tu tak naprawdę. Skarata. Leje się krew. Dużo was jeszcze tutaj? Ten się chowa. Ten też? Mamy to.
And done. Now for the inside.
Teraz możemy wejść bezpiecznie do kasyna sobie i ogarnąć wszystko z Nahelim, wyrównać zaległe sprawy tak
Let's do this.
How long are we gonna play house for this nut job?
naprawdę.
Hey, look, as long as he's happy, we're not dead. We just need to figure out a way to escape.
Maybe I could poison his food?
He makes you eat whatever you cook for him.
I can take one for the team.
Don't be crazy. What if we try...
Holy shit, are we mic'd?
No. This is something else.
I want them secured.
What's going on?
It's for your own safety.
It's our roommate, isn't it? They're here to say...
Save you? Is that what you... Eli, I'm sorry I hit you. There's a lot going on right now, and I got upset. Everything's going to be fine.
Na heli chyba nie ma równo pod sufitem, zdecydowanie nie.
Don't worry, guys. Coming. Neenah, Kev, Eli!
You need not worry over their safety. They are with me now. Alas, you will not survive long enough to see this for yourself.
I'm coming to end you, asshole! Just gotta do this first.
Plecki.
Surrender! We've got you outnumbered. Hey.
Dobra, zbierzmy amunicję sobie. Nigdy nie wiadomo, kiedy może się ona nam skończyć. To jest już ten moment, finałowa akcja. A ja snajperki nie zabrałem. Jeszcze nie przeładowana spluwa. Padaj. Wycofamy się. Przeładowanie i wtedy go załatwimy.
I crawled out of my grave to send you to yours.
Więcej was tu nie było, serio. To może być taka akcja z tyloma osobnikami, co w poprzednim odcinku.
Just give up and die already!
Macie kolegę z powrotem. Jest, mamy to. Ale po co oni biegają z białą bronią, skoro mają przy sobie tyle amunicji?
One step at a time.
Gdzie tu ktoś się schował? Serio? On nie zauważył tego granata.
Take cover!
O! Nie najlepszy rzucik.
Just a little further.
No on chyba nie chce ginąć. Dobra, może nie musimy go likwidować, ale się ukrył zacnie. Co tam tak rypsło? Oni tam granaty mają przy sobie jakieś. Trzeba uważać.
Won't let you stop me.
Za szybko rozwaleni, fantastycznie. Dobra, wbijamy.
Do not worry, my friends. Things are going back to the way they were.
I co, już po sprawie? No nie mówcie.
<clears throat> You guys okay?
We're fine.
Why is Kev wearing a shirt?
Oh, it's so long. Look out!
Don't you see? You were never meant to protect them!
You don't get it. They don't need my help. I need theirs.
<laughs> Micek Blockers wyskoczył na niego. Nie mogę z tego. Gofrownica się przydała. Za 300 dolców.
You're fucked now, buddy.
Co, będziemy w czwóreczkę z nim walczyć?
Everyone okay?
Real good now.
I'll be better when I get this stupid shirt off.
Aha, naboje nam się skończyły.
Overestimated you.
No jodan con los
Tego nie przewidziałem, że nam mogą się skończyć naboje.
Nobody kidnaps me, you psychopath.
Pod nogi, elegancko. Dobra, mamy coś.
Bring the party!
Gdzie jesteś na heli? On uciekł na górę, tak? Lecimy za nim. Nie pozwolimy mu uciec, nie w tej sytuacji, nie w tym, co on zrobił tyle. Skarata. Dzięki za pomoc.
Wish I had another waffle.
Getting behind cover.
I'm out.
Jakiś zdezorientowany na heli.
Verily,
Tis my demise.
Dzięki na heli. On te same triki zna, co my. Patrzcie go.
One whole move.
No z tą pukawką to na heliego nie rozpykamy. Będzie się bawił z nami tu w ciuciu babkę. Ale już połowę życia.
That's our murder machine.
Dobrze, że mamy wsparcie.
That baby.
How much are we spending on bullets?
O kurde. Lecimy, dobra. Amunicję zdobyliśmy, nie ucieknie nam.
Incoming fire!
Skąd tu nie mają te granaty? Skarata.
I gotta reload.
Oh no, the door, no!
Oh, hell no.
Damn.
Get back here, you coward!
Tylko musimy znaleźć teraz na Heliego, bo uciekł nam. Pytanie, czy w ogóle byśmy mogli go tam rozwalić i by się skończyło. Uważaj! Nie!
Fucking face me!
Tego czekajcie. Myślałem, że to zwykły i chciałem go z karata pociągnąć, ale nie, nie, nie.
Shit! Don't worry.
I co, my musimy za swoimi czekać, to chyba jest zgrane.
We can handle the small fries. You go kill the shit out of that asshole. You got this!
Right, I got this.
Okej, pogadaliśmy sobie, zabijemy go. No nie ma wyjścia już w tej sytuacji.
You're taking the elevator? Seriously? Face me!
Where are you hiding, cabron? I'm getting shot!
Skarata? Pięknie. Odzyskamy sobie trochę żyćka i możemy walczyć dalej.
Bastard!
A skąd tu ten jeden się jeszcze uchował nam na tym końcu? Fajna misja. Dobra, lecimy windą. Na dachu przyjdzie nam walczyć, albo jeszcze co gorsza jakimś śmigłowcem czy odrzutowcem.
Where the hell are you?
Dobra, gdzie on jest do cholery?
Yo, where you at? Let's fucking do this!
Predictable as always. Bringing a gun to a helicopter fight.
Ale czemu ja nie mogę tej wyrzutni podnieść?
It will be the last poor decision you make. You have nothing to say in reply?
I'm done talking.
You thought you were hunting me, but now I am hunting you.
No nie możemy tej wyrzutni podnieść, serio?
A tym go nie trafimy. No jakiś błąd w grze się utrafił. Okej, mamy to.
You should have stayed in the ground where I left you.
No, naładuj. Pudło. O kurde, wszystko tu płonie.
God, fucking smoke! Gotta get out of here!
This time, I will make sure you stay dead.
Ej, czy to jest sens w ogóle z tą wyrzutnią tu pykać? Może być. O cholera. Przeładowuj to szybciej. Stąd nie trafimy go. Ile on tam ma jeszcze energii?
First you, then your deceitful friends.
No, trochę taką połówkę. Ja zaraz zginę, jak tak będę tu sobie latał. Dobra. Na górę uciekł. Spoko. Amunicja do wyrzutni. Co, nie przejdziemy tędy? Jeszcze nas podpaliło. To może być ciężkie w tej chwili. Odzyskamy żyćka trochę. Nie wiem, co się dzieje. Trafiony.
Kill that asshole!
Dobra, padł. Na heli, gdzie ty jesteś? Okej. Czuły punkt trafiliśmy. To musiało być to.
Ale jeszcze przeżył, nie? Ale ile pytań, czy teraz mu się nie zregenerowało całe życie, czy tylko został ten kawałek, z którym uciekł. I czy w ogóle będziemy z nim walczyć, czy go załatwimy w tradycyjny sposób w cutscence. No coś powiecie, chłopacy, czy jak? Czy będziemy tak w milczeniu tutaj, jak rewolwerowcy? 12 w południe, tu 6 chyba rano. Żeby nie było quick time eventu teraz żadnego. Mamy go zabić. To jest ostateczna rozgrywka, tak? No to wygląda jak quick time event. No ja bym powiedział, że równo strzeliliśmy. Pytanie, czy my też oberwaliśmy, czy tylko na heli? To na heli, on nie wiem, może nie zdążył, ja źle to widziałem trochę.
You ruined everything.
Słuszne podejście na koniec, jeszcze by się wylizał z tego i by był problem.
You guys should come up here. It's a hell of a view.
Mortal terror aside, today was a good day.
Yes, sir, it was.
I'm really sorry, guys.
About what? You saved our ass.
It was also my idea to get the Nahualli's help in the first place.
No one could have predicted that much crazy.
Bad hires happen. It's okay.
No. If anything happened to you guys,
Hey, we love you.
<sighs> I love you guys too.
That's because we're fucking awesome.
Hear, hear. You know, the Saints have only been around for like a minute, and we've already gained and defeated a nemesis. Not a bad start.
No. Not bad at all.
Dobrze powiedziane, dobrze. Jestem ciekawy, czy jeszcze coś po tym będzie. No wiem, że za chwilę się przekonamy o tym. Poświęcone pamięci Mike'owi Watson i Joe Wells. Okej. Dobra, czyli widać, że to już jest nasz ostatni odcinek. Chyba że będzie wielka chęć, żebyśmy sobie nagrali jeszcze odcinki z jakichś pobocznych. Może z tych zbirów z aplikacji Wanted. A może dwa słowa podsumowania jeszcze o tej grze. Ja wiem, że wiele twórców, recenzentów bardzo źle, bardzo, może nie bardzo, źle ocenia ten tytuł. Ja co prawda z wcześniejszymi częściami nie miałem styczności, ale muszę przyznać, że się świetnie tutaj bawiłem w tej grze. Te misje były takie zróżnicowane, fajne. Mogliśmy polatać helikopterem, pojeździć skuterem wodnym, popływać motorówką. Był też ten park, gdzie zabijaliśmy, żeby zdobyć nowych ludzi, więc tu całkiem fajnie i ja bym, powiedzmy, nie, to nie będzie 10 na 10, ale takie 8 myślę, że w mojej ocenie mógłbym dać. Co prawda fabularnie to trochę może samo leży, bo zaczęło się od tego, że chcieliśmy uzbierać kasę na czynsz i na gofrownicę, tak? Za 300 dolców i tak jakoś mi się to wszystko nie spina. Ale tak jak mówiłem, świetnie się bawiłem. Jeżeli wam się ta seria i ten odcinek podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod nim oraz ci, co oglądają, a nie subskrybują jeszcze kanału, myślę, że warto zasubskrybować go, bo dzięki temu nie ominie was żaden odcinek, czy to z nowej serii. W takim razie ja dziękuję wam. Cześć.